Kopci się.
Ściana ognia. Ja tutaj doszedłem.
To ładnie by gorąco musiało być, nie?
Tu doszedłem.
Jak tam było czuć.
To od ziemi to było kurwa jakieś czterdzieści pięćdziesiąt metrów ognia.
No. Ja pierdolę.
Co to za strumień wody, kurwa? Ja pierdolę, sikawka ogrodowa.
Co nie? Zraszacze, kurwa.
Się tym to sobie mogą gasić.
Chyba po pracy ma, dlatego chyba płacze. <laughs> Chyba tak.
Może ma po pracy, ale...
Chyba po pracy, kurwa.
Ale
Przyszła do pracy. Przyszła do pracy i okazało się, że...
Pozytywnego, nie docent?
W czym? Pytam się w czym? W niczym.
No i nie ma. Był magazyn i się zmienił, no i kurwa.